I tak oto przyjechaliśmy na lotnisko do Arłamowa, żeby polatać tąże maszyną, a także żeby dostać się na wieżę, w której można pomieszkiwać, ale to potem Wam wszystko dokładnie pokażę, przedstawię i zaprezentuję co i jak. Natomiast lokum pierwszorzędne. I tak oto, słuchajcie, jesteśmy w wieży, w przepięknej wieży, całe lokum z widokiem na lotnisko. Tam jest właśnie przygotowywany samolot do startu. Natomiast tutaj no cudne lokum. Po prostu cudne. Kuchnia. Tutaj łazienka. No i na górze jeszcze jest pięterko. Po takich zakręconych schodach. Zobaczcie. No widok po prostu przecudny na całą okolicę. Także wygląda to po prostu zjawiskowo. Tutaj jeszcze sprzęty. <laughs> Całość jest klimatyzowana, więc klimę można sobie włączyć, odpoczywać i podziwiać. Jeśli byście byli zainteresowani wynajęciem tego lokum i też tutaj spędzenia nocy, albo i kilku nocy, to dajcie znać w komentarzach. Ogarniemy temat. <laughs> Przekażę informację komu trzeba. Natomiast mówię, lokum jest po prostu przecudowne.
Paliwo sobie sprawdzimy. A mamy krótki lot, spokojnie, na lewym mamy 10 galonów. Dobrze. Możemy założyć łapkę.
Siedząc w samochodzie w drodze powrotnej do Tomusia dotarło, że droga, którą sobie obrał, wcale nie będzie taka prosta. Przecież z pokładu samolotu widział te wszystkie górki, pagórki, podejścia. Ech, to go trochę załamało. Dlatego przez resztę dnia odpoczywał, zbierał siły i kontemplował, aby jutro pełny sił wyruszyć w dalszą drogę.